Siema i mam małe wyjaśnienie, czemu nie ma odcinków w sobotę. No po prostu nie wiem. Nie chciało mi się montować. Miałam nagrane jakieś odcinki, chociaż teraz jak na nie patrzę, to one nie mają sensu, więc dlatego ich nie ma. A, ale wczoraj też nie było odcinku, nie? Dzisiaj jest w ogóle Wielkanoc, więc yy, wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanoc, Wielkanocy. Mm, będę dzisiaj nagrywać odcinek z moim kuzynem albo bratem. Jeszcze zobaczymy z, z kim. Może jeszcze moi rodzice będą, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, może mój tata będzie na odcinku. Mm. Ale raczej będzie to odcinek z moim kuzynem, bo mój brat jest troszkę za mały. I może postaram się zmontować ten odcinek na jutro, na poniedziałek Wielkanocy, na śmigus dyngus, nie? No i co, no po prostu jak będą odcinki, nie? I oprócz tego we wtorek też jeszcze będzie odcinek. Prawdopodobnie, nic nie obiecuję, jak zmontuję, jak zmontuję, tak, tak, tak. No to tyle, narka. A i w ogóle nasz kanał, mój kanał w sensie się rozwija, nie? Jakby trochę jest to dzięki wam, ale też... Oj, sorry. Jak widzicie, bawię się jakimś takim pilocikiem. Kto wie, do czego on jest? Do statywu. Dostałam statyw. Proszę bardzo, tak się prezentuje. On może się podwyższać. No i no, to tyle, nara.